Pan poseł Michał Woś, który śledzi scenę samorządową Raciborza i proszę powiedzieć, ten pierwszy miesiąc prawie mija, mamy piątego czerwca, siódmego maja rozpoczęła się kadencja, już zaprzysiężenie prezydenta. Wciąż nie ma wiceprezydentów. Jak pan ocenia taki stan, gdzie główny prezydent działa w pojedynkę?
No, żrą się między sobą. To trzeba jasno powiedzieć jednoznacznie, nie są dogadani, tam karty rozdaje jeden człowiek, czyli Tadeusz Wojnar. Prezydent jest marionetką, która nie podejmuje żadnych decyzji bez błogosławieństwa wileńskiej. Widocznie jeszcze nie ma błogosławieństwa, a jednak jakąś tę koalicję trzeba utrzymać. No to trochę przypomina sytuację w Polsce, gdzie mamy koalicję trzynastego grudnia z Tuskiem, gdzie też Sejm jest najbardziej leniwym Sejmem od dziesięcioleci właściwie, od wolnej Polski, od tych trzydziestu lat, gdzie praktycznie nie ma ustaw, gdzie pozorują jakieś ruchy i gdzie wzajemnie się kłócą, bo nie mają ani konkretnego programu, ani pomysłu na rządzenie. Co więcej, zwijają Polskę i można to zobaczyć chociażby na przykładzie Raciborza, co jest dramatycznym przykładem, gdzie kolej razem z województwem opolskim robiona Racibórz Głubczyce, niezwykle istotna dla ekookien, która by odkorkowała też miasto. Okazuje się, że wiceminister infrastruktury mówi, że tu raczej tego nie będzie. O to trzeba walczyć. I pytanie, gdzie jest posłanka Lenartowicz, szefowa zespołu przeskalowanych inwestycji. Niech się za to weźmie, ale ona uważa, że inwestycje nie powinny być, że Polskę trzeba zwijać. To jest zespół zwijania Polski. Obawiam się, że tak samo będzie z Raciborzem, czyli zespół zwijania Raciborza, bo już widać przecież kolejny projekt, te centra przesiadkowe, które były tutaj do realizacji, na które były środki, już chcą zwijać. No, naszym obowiązkiem jest patrzeć na rękę, ale e, można powiedzieć, szkoda Raciborza po tych no, pięciu latach bardzo dobrego rozwoju dzięki no, przede wszystkim rządowym dotacjom i wsparciu ze strony rządu różnorakimi środkami. Teraz widzimy już zapowiedzi, mimo że minął krótki czas. Ja szanuję sto dni, szanuję fakt, że trzeba się, no, nazwijmy to brzydko, zainstalować w urzędzie, poznać urząd. Zawsze zwyczajowo te sto dni jest czasem pewnego okrzepnięcia. Niech wykorzystają dobrze te sto dni, no ale można powiedzieć, że ten pierwszy miesiąc już niepokoi. Jeżeli ktoś przez miesiąc nie był w stanie dobrać sobie współpracowników wiceprezydentów, to świadczy tylko o tym, że pod dywanem te buldogi się tam żrą i, i walczą i że no, konkretnych decyzji prawdziwego włodarza miasta, czyli pana Tadeusza Wojnara, wciąż nie ma.
A tylko spytam jeszcze kwestia wymiany takiej dosyć szybkiej i takiej głowa po głowie, jeżeli chodzi o spółki miejskie, bo dokonuje się wymiana rad nadzorczych i następnie prezesów.
No, skok na spółki to nie dziwi, nie dziwi. Widocznie tym najbardziej jest zainteresowana ta nowa koalicja w mieście, uśmiechnięta koalicja, żeby jak najwięcej tych spółek obsadzić i być może to też jest element, dlaczego wciąż się między sobą kłócą o kolejne stołki.
Dziękuję uprzejmie.
Dzięki.